Widzowie, tu kolejny odcinek z FC, sorry za opóźnienia, ale w końcu jest. Dzisiaj trochę inny klimat, karierę zagramy. Już trochę mam zagraną, gram w Puszczy Niepołomice, Tomasz Tułacz, ale to pierwszy sezon, więc jak za bardzo was nic nie ominie, pół sezonu tak jest. Więc dzisiaj zagramy sobie karierę. Zobaczmy, akurat do reprezentacji Polski mnie powołali. Więc no zobaczymy. Gram jako Kaźmierczak. Jestem w podstawowym składzie, 70 overalla. No i zaczynamy. Świetne klimaty na boisku.
Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Świetna polska reprezentacja. Wychodzi Kaźmierczak w podstawowym składzie.
Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo, które zastosują.
Zaczynamy. Kaźmierczak.
Piłkarskie szachy tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozcierpieniem i smakiem.
Czaruje Kaźmierczak. Kaźmierczak.
Ależ teraz
Jest! 1-0!
piłka!
Kaźmierczak! Alek Kaźmierczak! Świetny gol! Cieszynka oczywiście. No i Krzysztof Piątek mnie przytula.
Pójdźmy na powtórkę gola.
Świetny gol.
Optymalna obrona nie miała tam nic do gadania. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy
Teraz Argentyna.
Musi to strzelić teraz!
Świetnie blokuje.
Świetnie teraz w obronie.
Nie wiem, kto tam był, chyba Kamil Glik. McAllister. No i nabity nasz Polak.
Był jeden korner, a zaraz wykona... Rzuca w okolice 11 metra.
Mięciutka wrzutka! Nie ma bramki.
Nie warto.
Świetna akcja Kaźmierczaka.
Puszcza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni.
I czy przyłoży? Świetny dribbling.
Uwaga, będzie okazja! Tak
Jest gol! 2-0!
No trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje.
Siu!
No, mamy 2-0.
Dziesiątka na plecach Kaźmierczaka. Czyli oczywiście najlepszy numer zarezerwowany. Znaczy się bardziej lubię dziewiątkę, ale taki dla takich największych kocurów dziesiątka.
Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
No.
Cóż, próbować zawsze warto.
Nie, no nie wiem, tak czytałem książkę o Grzegorzu Lato i po prostu tak.
Co mają do stracenia?
Tak jest.
Dobra decyzja, indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Trochę jaskrawo wychodzi, ale to nic, bo firany mi widać.
Bramkarz pewnie doceniał zadanie.
3-1, potem przesymulowałem Molina, Marcus Rojo, Gonzalez nie trafił karnego. Jeszcze Krzysztof Piątek i drugi raz Kaźmierczak w 19 minucie. Świetny mecz w wykonaniu reprezentacji Polski. Teraz mecz z Katarem. A przecież ja już przesymulowałem to i przecież strzeliłem dwie bramki, zapomniałem, przepraszam. Mecz z Katarem, jestem w podstawowym składzie.
Teraz będzie taka zmiana kamery. Myślę, no zobaczymy.
Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłki.
Zaczynamy. Jednak będzie ta sama kamera. Sorry, że wam to nie pokazałem. Kaźmierczak poczarował i świetna bramka.
Zakończył wreszcie emocje.
Buziaczki do was, widzowie, oczywiście.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy.
Świetnie. Świetnie podryblował i świetnie po długim słupku.
Kontra biegnę zawsze warto. Oto ten popis indywidualny.
1-0. Biegnie sam na sam Adam Buksa.
Uwaga, dalej groźnie.
Ależ samobój!
Trafia.
Świetnie to zrobił Adam Buksa.
Oj, długo będzie to rozpamiętywać.
Nie strzelał, walnął naprzeciwko i świetnie. I od Adama Buksy też buziaczki dla was.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech.
No zobaczcie, no.
No ale cóż, takie wpadki się zdarzają.
Podał jakby do Kaźmierczaka chciał podać i nabił Katalończyka i jest
Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni
2-0, gramy dalej.
2-0. Podał do Kaźmierczaka Adam Buksa i kolejna bramka.
Masakry, ale jeszcze nie koniec.
Pokażę wam to w powtórce. Zobaczcie, puszczę tu teraz. Świetne zagranie Adama Buksy i świetny dribbling i gol Alka Kaźmierczaka. Brawo. Ali zobaczmy z Katalończyków świetnie broni. Grabara w ogóle Szczęsnego nie ma, Lewandowskiego nie wiem, o co tu chodzi.
Atakujący robił co mógł. Strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką.
Jest Adam Buksa.
Znakomita.
I 3-1 Katalończycy.
Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz...
Postanowiłem przesymulować resztę. Muntari jeszcze z Kataru strzelił, ale Polska wygrywa 3-2. Brawo, brawo. A tak symuluję, żeby z puszczy wam coś pokazać. No bo mam mało czasu, ale muszę wam coś powiedzieć. Nie pojadę może na swój trening, bo jadę do szkoły sportowej, do której mogę pójść. Ostatnio bardzo mnie rozczarowujesz. Czemu jestem zawieszony na najbliższy mecz? Jestem zawieszony. Trener mnie zawiesił. To jest nienormalne, nie? Widzieliście, co ja zrobiłem w Polsce? Nie, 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 ja nie wiem, nie? Z Wolfsburgiem mnie, z Wartem Poznań mnie zawiesili, no i wygrali 2-0, a ja jestem samiutki jak palec, co? Nawet zawiesili mnie, teraz już nie, wyjazd z ruchem będzie teraz.
Powiedzieli przed chwilą, trudno mu się dziwić, najlepszy piłkarz jest przecież strzelcem ligi.
Witamy Państwa gorąco. Gość zimowych Przemek przykład minut.
I to powiedzieli o mnie, no więc właśnie, z kim jest źle?
A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są
Z trenerem czy ze mną? Nie mogę, Patryk Kyry, jestem na odcinku. Nie mogę, muszę odrzucić, sorry. Świetna bramka! Puszcza!
pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne?
Świetna bramka.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy jeszcze ponownie.
Brawo.
Technika, pewność siebie,
Kaźmierczak ruszył z kontrą.
A teraz będzie
Kaźmierczak! Broni bramkarz drużyny przeciwnej.
okazja. Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Jeszcze rzut rożny i
Na pewno będzie nie...
Oj, co to się teraz stało?
jest bramka! Samobójca! Co się stało?
Bramka
Kaźmierczak ruszył. Potem też chwilę przesymuluję, ale wam pokażę.
Teraz, czy dobrze to wykończy?
Kaźmierczak! Jest! 3-0!
Nie miał
4-0. Zakończony ten mecz. Starzyński nie trafił karnego. Kaźmierczak z bramką. Świetnie. 4-0. Koniec meczu.
Wszystkich widzów bardzo serdecznie.
Zaczynamy.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy.
Włączyłem na najlepsze akcje. Zobaczymy.
A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice.
Ale Kaźmierczak się wywrócił. I może być wrzutka.
Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował.
A nie ma. Puszcza atak. Kaźmierczak. Nie ma bramki.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ostatni gwizdek, który oznacza
1-0. Przegrywamy z Piastem. Niestety. Wchodzę z ławki, aż dwie czerwone kartki dla Puszczy. 80. minuta, wchodzę z Lechem.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu rozgrywania akcji.
Wyszedł Kaźmierczak.
Może to
I indywidualny rajd. Kaźmierczak. Nie, to na 70 wchodziłem. Może to zakończyć. Czy on to zakończy? Puszcza Lech.
To musi być bramka!
Kaźmierczak. Bednarek.
Trafił do obrony.
Nie trafił.
Doskonała
Jak on tego nie trafił? 1-0 dla Lecha. Dwie czerwone kartki dla Puszczy. Wrzuca.
Głęboka ta centra z narożnika.
Kaźmierczak. Nie ma bramki. Jeszcze, ale to zrobił!
Jest! Wyrównanie! Zdobywa gola, po którym wszystko zaczyna się od nowa.
Świetnie, nie Kaźmierczak, ale drugi z Puszczy. 1-1, rzut rożny. Wrzuca Kaźmierczak.
Rzuca piłkę przed bramkę.
Nie ma bramki.
Sędzia to spotkanie rozczarowujące dla Lecha Poznań.
I koniec. Na razie widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.
Kolejorz gubi dzisiaj dwa